Cześć, witajcie, ja jestem Patryk. Dziś jest zero wiatru. Także dzisiaj będę to wszystko sprzątał tutaj. Yy, zero wiatru, zero wiatru, słoneczko, jak widzicie, pięknie jest. Idziemy do młodych. O, młode sobie piły chyba. Albo rozlewały. No nie wiem. Co żeś tam narobiły. Dobra. Yy. Znowu rozwaliły. Muszę to lepiej zrobić, ale nie, nie chce mi się jak na razie. Ale sianka pojadły. O, to kocyk. Moje. O. Dobra, to na, na dzień starczy. Do wieczora. I zajadajcie. Ona się jeszcze boi jedna. A ta ze mną się zakumplowała. Nie? Nie? Ty, malutka. Lubisz mnie? Lubisz mnie. Tak gada ze mną czasem. <laughs> Nie no, ale podchodzi do mnie. Podchodzi. Zobaczymy, czy się pokłóciły moje samiczki. Idziemy do nich. Dobra, idziemy. Zobaczymy, co się stało. Nie, chyba nie. Chyba się nie okłóciła. Nie. Chyba nie. Chyba nie. Coś tam wczoraj rwało nawet się, no. No patrz. No patrz. Masz tutaj. No, cioto. No, siano całe zjadła samica. Już fajnie. Starczy. Starczy. Będzie git. Potem się znowu da. Wczoraj dostałem marchewy, a właśnie nie wrzuciłem jeszcze filmiku na drugi kanał. Za wczoraj. Już idziemy. Już. A ty? No patrz, nie, nie zrobiła gniazda. Ale powiem wam, że ona... No idź. Idź. Co ty? Czekaj, weź się odejdź, odejdź. Wiecie, no nie, no nie da się. Patrzcie, ona takie coś robi. Może to tutaj będzie. Tamta też nic. Ale dobra.
Ja tu daję. Widzimy się potem. Jedzcie. Samiczki. Ale fajne. Przepraszam za to, że tutaj chodzi samochód. O, niestety. A może aż tak nie przeszkadza. <laughs> Kurde, króliki. Głodne były. Siano pojadły. O, czekaj, o. Była czubate. Upchane, kurde, pojadły. No. <clears throat> No i tak to wygląda. Spać mi się chce. Dzisiaj jest pół do ósmej gdzieś. A taki leciutki. Co ty masz? Bruno, chodź tutaj. O, linę nosi. No debil. Nie, to nie, nie, to lina, dobra. To pięknie zajadają. Kurde, ale fajnie popatrzeć, tak jak króliki jedzą. <laughs> Nie? Te króliki. Mm. Ta się jak rozhuśtała, ta pierwsza. Tamta to się ze mną zaprzyjaźniła. Ale widać, że ta pierwsza ma inną maść. Taki jak samiec, a tamta ma taki, taki biały. No, zobaczymy, jak to będzie. Czy będzie taka jak ta, czy nie. O, poidło działa. O kurde, ty, nie kichaj mi tu. Co ty, keter masz? Tutaj nie otwieram, bo i tak jest wentylacja, jak się postoi chociaż trochę, to i tak jest ładnie, dobrze. W ogóle tak wiecie. No. Dobra. Teraz siano nie będę dokładał. O, jest i Bruno. Co Bruno? Ty przyjeździłeś się, czy nie? Już ty, kurde, chciałeś je atakować, co? Co chciałeś robić? O? Chodź. Chodź do mnie. Chodź. Jak tam nochal? Chodź. Dobra, lecę. O Jezu, Bruno. Nie jest cały. Tak, dobra. O, cyk. Bruno, nie wolno. Także lecimy. Na razie, się, cześć.